Dobry wieczór, witam na kolejnym moim filmie. Dziś przedstawiam Wam trzebież wykonywaną w nocy. Jest to działka hektar 30. Odkładałem ją, odkładałem nagrywanie. Mówię, mam jeszcze chwilę czasu, bo mówię, a spokojnie, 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 a tu zostały mi jeszcze dwa szlaki i koniec działki. <laughs> Na trzebieży wykonuję wycinkę takich sortymentów jak kłodę trójkę, kłodę 247 i kronopol razem z opałem. A, znaczy razem, osobno. To jest jedna z naszych działek, którą mam w pakiecie do zrealizowania. Summa summarum jest ich 7 działeczek, działek, działeczek. Czyli łącznie 17 hektarów. Za chwilę ją kończę, no pół godziny. Pół godziny 40 minut. Przejedziemy na następną. Zrobimy tam szlak 2 do godziny 3 rano. Taki mam plan. No i fajrant, że tak powiem, na noc. Było dość ciepło, dzień szybciej. Było 28 stopni. Ja ogólnie nie lubię, nienawidzę, nie pracuję w wysokich temperaturach maszyną. Ja już się swoje napracowałem i swoje odpokutowałem odnośnie wymiany wężów, wymiany o-ringów. Wszystko drętwieje, każda guma, która jest w maszynie, zaczyna być twarda od przegrzania. Na temperaturze chłodnicy mamy i tak, załóżmy, wysoką temperaturę oleju, ale to jest tylko na chłodnicy. A całe elementy bloków hydraulicznych, pomp i tak dalej, one się zajeżdżają. Moim zdaniem, może spotkam się z hejtem, ale mam to w sumie w poważaniu, mam to gdzieś. Nie pracuję w wyższych temperaturach niż 27 stopni. Już nie ma po prostu mnie na lesie. Ogólnie, no nie, nawet jakby ją przedmuchał i tak dalej, ona na pewno nie da rady mi się schłodzić. To jest po pierwsze katowanie według mnie tej mojej maszyny. Wy macie super maszyny i one działają bezbłędnie i bezawaryjnie cały czas. To jest do czasu. Do czasu.
Sezon letni jest masakryczny. Ja nie lubię, jeżeli chodzi o mnie, nie lubię sezonu letniego. Jest to po prostu dla mnie czas stracony. Ja przez to często pracuję po nocach, wieczorami, w jakichś tam odstępach czasowych i często robię przerwy jakieś właśnie serwisowe na godzinach właśnie południowych, czy tak jak maszyna już jest w ciągłej eksploatacji dość długo, żeby odpoczęły wszystkie elementy. Taką są przyjąłem technikę mojej pracy. Jeżeli nikt nie ma zastrzeżeń, no to przechodzimy do może jakiegoś utworu muzycznego i jedziemy z tematem.
No, musimy tu zrobić wyjazd ze szlaku, to już mamy końcówkę. Docięliśmy tą sztukę. W końcu jakaś kłoda, można powiedzieć. To jest posztucznie trójeczka, jeżeli się nie mylę, ale to się i tak doprecyzuje. A na tym etapie to i tak odkładam ją zawsze w jednym końcu, czy to jest taka, czy to jest taka. Z powodu tego, że zamówienia tutaj bardzo szybko nam się zmieniają. Raz jest posztucznie, wóz tego, wóz tego, wóz tego, także ciężko nam, znaczy ciężko mi, no mogę to pomieszać i w dupie to mieć, ale w sumie no Krzychu, mój zrywkarz, zawsze się dopyta. No i wtedy jest pewność co do końca, no bo ja załóżmy zacznę ciąć i nagle jest zmiana planów, że gdzieś coś jest zrealizowane i tego nie potrzebujemy. Jeżeli chodzi o posztucznie albo stosowo odbieraną kłodę. No, tak to tutaj wygląda.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough.
No tam jak widzicie, jeszcze jeden szlak został oprócz tego.
Just find it and take it, don't let regret it.
I chyba pewnie więcej z 5 sztuk.
Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
To jest bardzo ładna rzadka drzewieczka.
Only then you'll be gone.
Idealna na nockę.
Feel like, feel like, feel like that.
To jest w kształcie prostokąta. Szlaki są, może nie są wyznaczone, ale są na tyle widoczne, że spokojnie sobie pracuję, spokojnie sobie jeżdżę i nawalam.
Feel like, feel like, feel like that. Like that. Lay your arms around me and stay with me.
Nie ma tylko właśnie, tak jak mówiłem, nie ma wyjazdów.
Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like.
Trzebież właśnie skończona. Wyszło 236 drzew na hektarze 30. No masy mi to dało gdzieś koło 50 minut, mniej więcej. Leśniczy do mnie wysłał film z leśniczówki oddalonej o 2 km. Posłuchajcie. Co, nieźle słychać mnie, nie? O. W oddaleniu o lekko 2 km. No, niesie się tu wszystko lasami. O. A ja co? Jest taka młoda godzina, że trzeba zrobić przejazd. Robię przejazd na inną działkę. Chociaż przejazd zrobię i stanę sobie. No to jest w sumie działka dochodzi do wioski, a jak zacząć ją od drugiej strony, to jest to bardzo oddalone. Także popracujemy sobie tam. A jeżeli nic ciekawego się już dzisiaj nie wydarzy, to kończymy na dzisiaj. Wszystkiego dobrego.